No siemanko, sztywanko, z tej strony Dominik and welcome to symulator podróży drogą 66 w USA, czyli w Ameryce. Moi drodzy, gierka jest podobna do Jalopy, tylko w Jalopy jechaliśmy z Niemiec do Turcji, a tutaj musimy w Ameryce przejechać całą trasę Route 66, która jest najdłuższą trasą chyba na całym świecie, tak mi się wydaje. Dobra, co my tutaj musimy zrobić? Pick up flashlight. Gdzie my tutaj mamy flashlight? Gierka jest jeszcze w wersji Early Access. O, jest latarka. W wersji Early Access bądź tam demo, dlatego może ją też troszeczkę ścinać. Dobra, ale zanim znajdziemy jeszcze lornetkę i inne, ja już chcę zobaczyć, gdzie jest... No nie, gdzie jest nasz samochód? Naprawdę musimy znaleźć najpierw wszystkie nasze przedmioty. Protein bar. Gdzie my tutaj cookie? Dobra, mamy jakąś... O, mamy pieniądze. A, czyli możemy... Medicine. A, czyli możemy tutaj zbierać dosyć dużo pieniążków. I baterię. Dobra, zbieramy, co tutaj mamy. Tego podnieść się nie da. A da się tutaj kucać? Ja, da się kucać, okej. Rest in peace! Dlaczego ktoś tutaj napisał spoczywaj w pokoju nad wanną? Wiecie, jaki ja sobie symulator marzę? Coś takiego jak Jalopy, czy właśnie Route 66, ale żebyśmy jechali na przykład z Katowic do Warszawy. Dobra, zostało mi jeszcze do podniesienia soda can. Nie potrafię tego znaleźć. Myślałem, że to będzie w lodówce, ale lodówka... O, tutaj jest heaterek. Może gdzieś tutaj... O, tu jest pełno kasy! O, jest soda can! Jest, mamy, dobra! Assemble all the necessary parts to be able to go on a journey. Gdzie jest nasz samochód? Jest nasz Mustang! Let's go! Tutaj pisze chłodnica, zobaczcie, na tym obrazku pisze chłodnica, chłodnica pisze, a to jest wszystko po angielsku, nie umiem ustawić po polsku, bo to jeszcze nie działa. Dobra, stoi nasz Mustang. Okej, open mask. I teraz tak, potrzebujemy filtr powietrza, chłodnicę, baterię, no i normalnie jak w Jalopy, pato. Power steering pump, czyli mamy tutaj przekładnię kierowniczą, czy też wspomaganie kierownicy. Ja nie wiem, gdzie ja to mam wsadzić, ale ja to sobie wsadzę tutaj, patrz, power steering pump, nie wiem, ja to na razie wsadzę tu. I możemy też craftować w tej grze? Oh my god, ale spoko. Dobra, mamy baterię. Ja wiem, że muszę wsadzić tu. O, cyk. Wow. Mamy też opony, wheel, patrz, cyk. Okej, okidoki, let's go. Co my tutaj mamy? Mamy też wiatrak. Tylko nie wiem, czy już go mogę O, jest, wiatrak. Mogę go zamontować tutaj, patrzcie. Zamontowaliśmy go na ten silnik. Filtr powietrza. A, tu jest fuel filter, ignition coil. V-belt, ile tu jest rzeczy w ogóle, ty? Dobra, montuj to. Jest! Wchodzi głęboko! A tu jest chłodnica taka wielka, a ja jej szukam i szukam. Dobra, czy już mamy wszystko? Nie no, tu jeszcze coś brakuje. Alternator jeszcze.
Ej, co się dzieje z tym autem? Co się stało z tym autem? Dlaczego one się tak popycha? Tu jest coś nie teges. Drive to the gas station. Mogę wejść do auta? Pato open. Wchodzimy do Jak one brzmi fajnie. Okej. Jak one fajnie brzmi, no przecież tam słychać, że jest V8 pod spodem! Czekaj, patrz. Change camera. Uuu, to jest o wiele lepsze niżeli Jalopy. Jeżeli chodzi oczywiście o grafikę, prawda? No dobra, ciśniemy zatankować, bo ja widzę tutaj, że mamy bardzo... O, o. O, o. Dobra, ale którędy? Czekaj, czy ja się zbliżam teraz, czy oddalam? Chyba dobrze jedzie. A to jest już ta Route 66, tak? Czy jak? Czy co się dzieje teraz? Pa, inne auta jadą! Ej! Ty. A tu jesteś! Siema! Ty, jak oni wyglądają? Siema! Czekaj! No czekaj. Pa, weźmie mnie. O, wypadek! Ty, on zawraca, on chyba chce mi tutaj wklepać teraz, patrz go. A nie, on jednak zrezygnował i pojechał gdzieś indziej. Aha! On teraz plany zmienił. Speed limit 35. Ja jestem ciekawy, czy my musimy tyle naprawdę jechać, tutaj też będzie policja. O, jedzie znowu ktoś. Siema! A to ci sami jadą. Patrz, i tu też jadą ci sami. Ej, oni wszyscy tak samo wyglądają. Czemu on go popycha? Ej, co ty mu robisz? Halo! Dobra, nie wydurniamy się, tylko ciśniemy. Pamiętajcie, że możemy jechać tylko 35 na godzinę, a ja już mam 60. Ty, ale mission completed, czekaj, new mission. O, jesteśmy, dobra, ty, ale... Uuu, jakie on ma fajne hamulce. O, pa jak tutaj siedzą i jarają. Niezadowolone z życia. Dobra, jak się teraz tutaj tankuje? Czekaj, o, pump, widzisz? The car is your best... Z tyłu tankujemy? Jak to? Na serio tu się tankuje? <laughs> Czekaj, tu musimy gas na dół wziąć? No tak jak w Jalopy! Pa, pump. Fuel. Dobra, ile? Your money, zero. Jak mam zero pieniędzy? Tyle? Okej, mieliśmy 230 kasy. Siema! Co tam słychać u was? Uuu. A, i tutaj możemy kupować przedmioty, widzicie? Tu się wejść nie da, ale mamy tak. Mamy jakieś energy drinki, mamy takie rzeczy, mamy jakieś lemoniady, soki też mamy. Następnie tu jakieś ciasteczka. Dobra, czyli możemy też wykonywać jakieś questy. Siema! Carry this cargo for me and I will reward you handsomely. Accept mission. Carry this cargo. Okay, put delivery in car trunk and deliver it to the bartender. Okej, czyli mamy jakąś przesyłkę i musimy ją gdzieś zawieźć. A tu jest jakiś porzucony samochód. Search mask, patrz. Naprawdę możemy sobie tak grzebać w czyimś samochodzie? Coś znalazłem. Strasznie dużo tych rzeczy tam było teraz. O, bo to jest rozwalony samochód. A, bo komuś się już nie podobał ten samochód i go rozwalił. Dobra, mamy 2 kilometry do celu. Put delivery in car trunk and deliver... Czekaj, bo ja chyba tego nie wsadziłem. Nie no, ja tego nie wziąłem. Ja się muszę cofnąć teraz. Dobra, siema jest! O nie! Dobra, siema jestem. Pa, jak ładnie zaparkowałem. Dobra, gdzie masz tą przesyłkę, człowieku? A to jest to! Aha!
Tego nie wziąłem. Open trunk, dobra, wsadziliśmy tutaj, fajnie, pięknie, C. Ja jestem ciekawy, czy jak ja jedę szybciej, to wtedy więcej paliwa spalamy. Czy w tej gierce coś takiego jest? No wydaje mi się, że coś takiego powinno być. Ale czy tutaj takie coś działa, to nie wiem. A ja widzę też wskaźnik chłodnicy, że mamy na dobrym poziomie. O! V-belt broken! Ale... Aha, to naprawdę... Aha, to nie możemy tak cisnąć chyba za bardzo. Bo mi się pasek klinowy zerwał, no nie gadaj! A, i tutaj mamy też, widzicie, procenty wszystko. Czy ja nie mogę tak za bardzo cisnąć, bo przecież samochód mi się zużywa. Ty, bo no mam teraz questa, nie? Find new V-belt. Ja widzę, że ktoś sobie tutaj mieszka. Ja po prostu wchodzę na czyjąś posesję, przeszukujemy samochody i zabieramy pasek klinowy. Po prostu, o tak, o, widzisz, patrz. Tutaj coś jest w ogóle. O, abandoned location. Ooh, full of surprises. One of the nicknames is the traps placed on the ground. Be careful. A, czyli mogą być gdzieś tutaj jakieś pułapki rozstawione. Co to tutaj za ogień? O nie! <laughs> Mogę się spalić, naprawdę. Ja myślałem, że to nie będzie działać. O, tu jest pułapka, patrz, czekaj, muszę kucnąć. Widzisz? Spoko, rozbrojona, no i co dalej? A, bo to jest opuszczony dom. O, skrapy mechaniki, widzicie? Możemy złom też zbierać. Kanister? Po co mi to? A, żebyśmy mieli dodatkowo paliwo. O, safe, patrz, czekaj. 2137. Co my tu? Gold bag! <laughs> A <laughs> tutaj normalnie korek się zrobił. Normalnie mnie nie wyprzedzałem, tylko się korek zrobił. No co za obestrołki. Dobra, gdzie jest ten pasek? To był chyba ten, nie? E. Naciskam E, no i co dalej? Czekaj, bo ja go muszę chyba najpierw wymontować. Cyk, dobra. Bierzemy teraz ten nowy. Okej, a ten tutaj zostawiamy, jakby nigdy nic. No i teraz dosyć dużo rzeczy ogarnąłem. Znalazłem. Mamy tak, jak to otworzyć na przykład? Tu jakieś kamienie. Dlaczego ja nie mogę tego otworzyć? No ale no dobra, jedziemy dalej i pamiętajcie, żeby nie używać całej mocy silnika, no bo przecież się ten pasek klinowy zerwie. Jak będziemy jechali te 57, to chyba też będzie spoko. Mission completed! Dobra, siema, bo mamy tutaj jakiś pub. You discovered the liver, ok? Ty, siema! Jaką on ma brodę? Gold bag can be sold for a large amount of money. Jak ja mogę sprzedać worek pieniędzy? Siema, wpuścicie mnie! No, no nie wpuszczą mnie. A bo to się tędy wchodzi. No siema, siema. Siedzą i piją. Jedzą. Bierzemy tą paczkę. Okej. Interact. Mission completed. I co teraz? Open, how can I help you? Accept mission.
Ale jaką? Goldbag za 1000. Mogę sprzedać chyba? Tak, mamy 2000 kasy, ej. A w co my tutaj możemy zagrać? Wanna play? Za 25 dolarów, mam 2000, gramy. Czekaj, bo nie widziałem, gdzie to jest. Po prawej, po lewej, no po lewej, no tu jest. Tu. You won. Ile wygrałem? No, nie chcę już w to grać. A ten tutaj też chce w coś grać ze mną. Accept mission, play, czekaj, play. A, rzucamy te... Pa. Uuu. Ja jestem ciekawy, dlaczego tu jest tyle porozrzucanych tych samochodów po ulicy. To naprawdę tak w Ameryce wygląda? Że są samochody takie poczaskane i nikt ich nie chce? O, bateria. Czaisz, przyjeżdżasz sobie do baru, nie? I tak patrzysz bateria i mówisz, o dobra, wezmę sobie i wymieniasz baterię. Zostawiasz tą starą, tu, nie? I wymieniasz sobie baterię. A tu jest paczuszka jeszcze, widzicie? One są poukrywane i potrzebujemy jeszcze 7 takich paczek i musimy je dowieść. Tylko najgorsze jest to, że te paczki są po prostu gdzieś porozrzucane po mapie i my musimy wszędzie zaglądać i je szukać. A co tu zaś jest? Siema! Co tam słychać? O, <laughs> co się teraz stało? Siema! Co się stało? Good morning, trouble woman, excuse me, accept mission. My car is broken, can you help me? We'll find the necessary part at the junkyard. Just be careful because there are shady types hanging around there. Nie działa. 20, aha, 20 scrap. No mamy już, patrz. Czekaj. Co tutaj trzeba teraz zrobić? O, już się naprawia? O, już jest naprawione, widzicie? Bo ja miałem już 40 scrap mechaników. I fix your car. Oh, thank you. I don't know how you help. O, prosta misja. A patrzcie, możemy jechać tu w prawo, albo możemy sobie skręcić tu w lewo. Dead end, okej. A tu chodzą te typy chyba! Czy oni mnie chyba będą atakować teraz? Patrz to, pa. Pa tego, patrz. A nic nie... Siema. Sneaking and stealing. A, czyli trzeba robić sneaking. On nie wie, że ja tu jestem? <laughs> A? O nie, atakuje mnie! <laughs> O nie! On mnie atakuje! Halo! Ty, on się dopiero teraz zorientował, że ja tu jestem. Ty, jaki obesrołek. Mega choice! Zapłać stówę albo... Niech zostanę pobity, niech zostanę pobity. Ale dalej szukamy. <laughs> Co ty? Co się... O nie, zbugowałem się. Ej, nie mogę się ruszyć. Nie mogę się ruszyć. Wiecie, dlaczego nie mogę się ruszyć? Bo on mnie pobił. O, już, dobra, działa. O, znowu mnie złapał. O nie. Pobij mnie. Teraz mnie dwóch goni.
Beating? Dobra, dostałem, ale mogę dalej sobie tutaj wszystko robić, nie? Działać, jakby nigdy nic. I oni w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. Znowu jakieś znaki zapytania mają nad głową. Ale najlepsze jest to, że jak ja wejdę do auta, to oni nie wiedzą, że ja tu jestem. Patrz. On w ogóle nie wie, co się dzieje. Nie możesz tędy iść. Nie ma szans. Nie pójdziesz tędy. O, i mamy kolejną lokalizację. Rest in a motel. A, czyli musimy teraz się przespać. Ten co tu zaś chce? Wanna help me and earn some money in the Northwest? Okay, accept mission. Reach the church, talk to the... Muszę jechać do księdza? Ale wiecie co, ja sobie chyba pójdę jednak na razie spać, bo już jest bardzo późno. Do you want to sleep and regain stamina? You will be hungry after nap. Yes. Oh, mission completed. Find oil for your car? Nie mamy oleju? Lista wspierających dziękuję. Inne takie śmiechowe filmiki jak ten zapraszam. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!